Dlaczego w Anglii panie ze specjalnymi torbami na szynkę mówią do siebie good morning przez b? I czemu robią tak tylko rano, a po południu już normalnie mówią good afternoon przez d? Wskakujemy w ten temat. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki i prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc Wam uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. Witajcie w kolejnym odcinku, który wcale nie będzie o tym, żeby się nie witać z ludźmi. Wręcz przeciwnie, jestem za tym, żeby się z nimi witać, tylko żeby robić to z klasą. Po pierwsze, na pewno nie mówimy good morning po południu, bo to w sumie znaczy dobre rano, jak mówią nasi południowi sąsiedzi. No my nie mamy takiego czegoś, dlatego często kodujemy sobie to w głowie, że to jest dzień dobry i potem tak czasami dziwnie wychodzi. Ale to też nie będzie o tym. Będzie natomiast o tym, dlaczego tak trudno jest rozumieć ze słuchu i co można zrobić, żeby zrobiło się łatwiej. A do tego słowa wrócimy i zobaczymy, co z nim się wyrabia i dlaczego ono się tak dziwnie nam zmienia. A teraz bardzo krótka przerwa na reklamę. Na mojej stronie dostępny jest już kurs online, w którym możecie bardzo bezstresowo wejść w tajniki właśnie takich różnych dziwnych zjawisk, bardzo poprawić płynność i poprawić rozumienie ze słuchu. Link jest w opisie. Wracamy. Może zacznę od mojej wizyty w Normandii, kiedy poszłam do Carrefoura i zobaczyłam bardzo, bardzo długą torebkę, taką płócienną, ale naprawdę bardzo, bardzo długą. I moje pierwsze pytanie było, po co to jest? Byłam tam z Belgiem, z którym rozmawiałam po angielsku i on patrzy na mnie bardzo zdziwiony, że ja nie wiem, co to jest i mówi a bread bag. Ja w pierwszym momencie oczywiście pomyślałam o takim chlebie, no normalnym bochenku chleba. Myślę, o co tu chodzi? No ale dobrze, przecież oni tam wszyscy kupują bagietki. Czyli przeciętny mieszkaniec Normandii posiada specjalną torbę na bagietkę, bardzo długą. Oczywiście zaraz sobie taką kupiłam. Nieczęsto jem bagietki, bo w ogóle też część roku jestem z reguły na diecie bezglutenowej, ale po prostu dla mnie była to taka super kulturowa pamiątka z tego regionu. Pewnie w całej Francji używają takich toreb. Ja nie wiem, bo zwiedziłam wyłącznie północ, ale tam wszędzie mieli takie torby. Natomiast jak się pojedzie do Anglii, to słyszy się o torbach na szynkę. I tu od razu mówię, wszyscy weganie, lakto-owo-wegetarianie i inni jarosze, proszę o pozostanie, dlatego że okaże się, że ta torba jest potrzebna również tym, co mięsa nie jedzą. Dlaczego, kiedy Anglik mówi torebka, to naprawdę słychać dokładnie tak, jakby to była torba szynki?
Co się dzieje z ny i z dy, że zamiast tego słyszymy my? I to samo oczywiście będzie się działo, kiedy się mówi szybko good morning, to nie mówimy dy tak naprawdę. Przy bardzo szybkim powiedzeniu tam usłyszymy by. Tu nie chodzi o to, że koniecznie musicie mówić akurat tak, że jak powiecie z dy, to będzie już beznadziejnie. A natomiast chciałabym pokazać pewne mechanizmy w języku, które bardzo utrudniają nam zrozumienie. My też je mamy, bo będę mówić tu o uproszczeniach, czyli elizjach. Mam na myśli wyrzucenie pewnych dźwięków. Będę mówić też o asymilacji, czyli upodabnianiu się niektórych dźwięków pod wpływem innych. I teraz tak, my też zmieniamy dźwięki, tylko we własnym języku to nie boli. I na przykład nikt z nas nie mówi jabłko i nikt z nas nie mówi 600, tak jak to piszemy. I prawdopodobnie też nie wkładamy rzeczy do garnka, tylko mamy wszystko w garku, jemy jabłko i to 600 to jest albo 600, albo 600, a dla niektórych nawet 600, które w sumie jest formą niepoprawną po polsku, ale bardzo rozpowszechnioną. I my tak sobie mówimy i nam to nie przeszkadza, bo my nawet nie słyszymy i nie widzimy, że coś wyrzuciliśmy. To samo dotyczy różnych upodobnień, bo jeżeli na przykład mówimy kwiat, to piszemy wy, ale tam nie słyszymy żadnego wy, słyszymy fy, bo pod wpływem k to wy się robi fy. Tego typu zjawisk my mamy całe mnóstwo, tylko właśnie jak mówiłam, we własnym języku my nawet tego nie zauważamy. Tym bardziej, że to nie jest, żeby coś utrudnić, żeby było poprawnie, żeby było super. Nie, to jest po to, żeby było wygodniej. To nam się samo robi, kiedy mówimy szybko. To jest po prostu efekt tego, że wymawiamy dźwięki bezpośrednio jeden po drugim, a poza tym nauczyliśmy się mówić jeszcze nie wiedząc, jak to wszystko się pisze, więc nie byliśmy pod wpływem tego pomysłu, że tam może powinno być wy albo jakieś si i ci, tylko po prostu tak słyszeliśmy od rodziców, tak mówiliśmy i tak zostało. W obcym języku mamy trochę inaczej. Z reguły zaczynamy uczyć się od razu widząc, jak to jest napisane. I tam zaczyna się ta taka dziwna procedura wmawiania sobie, że powinnam usłyszeć różne rzeczy, których tam nie ma. Czyli patrząc na to, jak napisane jest dzień dobry lub torebka po angielsku, dochodzimy do wniosku, że powinniśmy tam usłyszeć dy. Potem go nie słyszymy I wtedy wmawiamy sobie, że to my mamy problem. I ja potem słyszę, no bo ja nie słyszę tych dźwięków, ja chyba już mam coś ze słuchem, to starsi. Nie mam talentu do języków. Ja jakoś tak nie wiem, nie mogę tego wyłapać. No, nie można wyłapać czegoś, czego tam nie ma. Dlatego chciałabym dzisiaj pokazać te dwa sposoby na zniknięcie kompletnie pewnych głosek ze słów. Jeden będzie, zacznijmy właśnie od tego dzień dobry, bo w dzień dobry to będzie łatwiejsze. Tam po prostu tuż przed my, d zamienia się w b i to nie jest dlatego, że jest taka reguła gramatyczna, tylko żeby powiedzieć my, to musimy bardzo zbliżyć do siebie wargi. My w zasadzie mówimy z zamkniętymi ustami, no prawie zamkniętymi. Natomiast, żeby powiedzieć d, to mamy dość mocno otwartą buzię. Porównajcie m, d. I teraz, jeżeli mówimy wszystko szybko i razem, nie robiąc żadnych przerw, to buzia już zaczyna się zamykać na my i w rezultacie zamiast d pojawia się nam b, bo b ma taki sam układ mniej więcej w buzi, ale różni się tym, że właśnie ta buzia się robi zamknięta. W d ona jest bardziej otwarta, w b jest zamknięta. Czyli już zamykamy buzię, żeby powiedzieć my, w związku z tym zamiast d robi nam się b. Czemu torebka, która miała mieć coś wspólnego z ręką, nagle ma coś wspólnego z szynką? Tam się dzieją obie te rzeczy. Czyli najpierw następuje elizja. W grupie wielu spółgłosek wypada nam środkowe d, po prostu ono znika. Natomiast to ny pod wpływem b znowu się tak zmienia w my, jak tam to d się zmieniało, bo znowu my wymaga bardziej zamkniętej buzi niż ny. I już szykując sobie buzię do powiedzenia my, zamykamy ją po prostu troszeczkę jakby za wcześnie, no nie jesteśmy w stanie w takim tempie działać. I tak szybko ruszamy ustami, językiem mówiąc, ale no nie jesteśmy w stanie robić tego w takim tempie, żeby każdy dźwięk osobno tak sobie wybrzmiał jak trzeba. Więc niektóre dźwięki po prostu już pod wpływem naszego przygotowania do następnego dźwięku albo pod wpływem tego poprzedniego zaczynają się zmieniać. Jaki z tego wniosek dla nas? Po pierwsze, trzeba się przygotować na różne zmiany i te zmiany, o ile w środku wyrazu to jeszcze można sobie zapamiętać, to jeszcze nie jest takie straszne, to najbardziej szokujące będą te zmiany, które będą następowały na styku dwóch wyrazów. I one będą regularnie się pojawiać. Mnóstwo słów kompletnie zmienia swoją wymowę pod wpływem sąsiada.
Jeżeli będziemy uczyć się z książeczki i słuchać mało, to będzie źle. Dlatego, że będzie nam się wydawało, że powinniśmy usłyszeć jeszcze to i tamto i owamto i będziemy czekać na różne głoski, których tam wcale nie ma, bo albo wypadły, albo zamiast nich pojawiły się inne. Co teraz, jeżeli już uczyliśmy się długo? Jeżeli już uczyliśmy się długo i uczyliśmy się z książeczki i cały czas chcemy tam usłyszeć to d, którego tam nie ma, to drogą do ogarnięcia tematu, oczywiście zakładam, że komuś to przeszkadza, to znaczy są osoby, które same mówią brzydko i wymawiają tam różne dziwne rzeczy, których tam nie ma, ale potem, kiedy inni mówią, to im to nie przeszkadza, bo te osoby są bardzo osłuchane. Większy problem jest wtedy, kiedy ktoś nie rozumie, przez to, że sam mówi trochę inaczej, czeka, aż Anglik też mu powie trochę inaczej, a to raczej nie nastąpi do końca świata. Wtedy jestem za intencjonalnym ćwiczeniem. Czyli trzeba spróbować jakby dojść do tego, żeby samemu też tak mówić. To nie jest tak, że dojdziemy do tego, że będziemy mówić tak jak Anglicy. Bardzo niewielu ludzi jest w stanie tak mówić, żeby być szpiegiem i się zupełnie podłożyć. Jest to ogromny wysiłek, to są lata pracy naprawdę bardzo, bardzo skomplikowanej. I myślę, że mało komu to jest potrzebne. To znaczy są osoby, które być może chcą to osiągnąć z takiego czy innego powodu i wtedy jak najbardziej, skoro to jest ich wybór, to proszę, niech to robią, ale to nie chodzi o to, że uważam, że wy wszyscy powinniście zaraz mówić tak, żeby nikt nie zauważył, że wyście się nie urodzili w Oksfordzie. Natomiast próby pójścia w tym kierunku są niesamowitym ćwiczeniem dla mózgu i to ćwiczenie owocuje później lepszym rozumieniem ze słuchu. Co ciekawe, owocuje też łatwiejszym zapamiętywaniem słownictwa i łatwiejszym przywoływaniem słownictwa, kiedy się mówi. Dlatego chciałabym w tym odcinku zachęcić do, jak zawsze, do zwiększenia słuchania, jak również jeżeli widzicie, że tego typu rzeczy powodują trudności u Was, to chciałabym zachęcić do intencjonalnych ćwiczeń, na przykład przy użyciu wspomnianego wcześniej kursu. A jak to ćwiczyć? Starą, dobrą metodą, stosowaną od pierwszego roku życia. Małpujemy. Naśladujemy, próbujemy te dziwne realizacje naśladować, nawet dla zabawy. To zresztą może być świetna zabawa, bo to można po prostu się z tego pośmiać. Nie trzeba tego naprawdę traktować tak na strasznie poważnie. Natomiast jeżeli chcemy imitować kogoś, to musimy bardzo dobrze usłyszeć, co on tak naprawdę mówi i jak on to mówi. I to, co myśmy sobie tam podkładali, w tym momencie musimy odrzucić, bo jeżeli ja sobie wmawiam, że ja na przykład w tym good morning słyszę d, a ten ktoś, po kim chcę powtórzyć, akurat wcale tam d nie powiedział, to tak normalnie ja sobie to gdzieś tam dośpiewuję i nawet tego nie widzę. W momencie, kiedy muszę po nim powtórzyć, tak dokładnie zmałpować, jak on to mówił, ja wtedy muszę bardzo dokładnie usłyszeć, co tam było, czego nie było, co było zamiast tego. I dlatego po raz kolejny się potwierdza, że powtórz po mnie to jest jedno z najlepszych ćwiczeń, jakie w ogóle jest na świecie. Oczywiście powtarzać macie nie po mnie, tylko po rodowitych mówcach, bo zawsze mówię, że wszelkie ćwiczenia z wymową, podstawa to jest dużo, dużo słuchania rodowitych mówców i powtarzania po nich. A jeżeli mówią dziwnie i wydaje nam się, że taka wersja nam jest niepotrzebna, to jeszcze bardziej trzeba po nich powtarzać, bo to otworzy w naszym mózgu nowe połączenia, po prostu da nam nowe umiejętności, które później przyspieszą wszystko. No dobra, to zapraszam wszystkich, którzy są akurat na takim poziomie, że przydałby się im mój kurs, na mój kurs i wszystkich na następny odcinek. Do zobaczenia.